Cześć, zobaczcie, tutaj mamy inwerter hybrydowy marki Deye. Będzie jeszcze magazyn energii do tego. Taka instalacja z magazynem energii to jest także bezpieczeństwo, ponieważ większość ludzi myśli, że jak ma magazyn energii i fotowoltaikę, to kiedy wyłączą prąd, oni go będą mieli. Otóż guzik prawda, ponieważ dziewięćdziesiąt procent instalacji fotowoltaicznych w Polsce z magazynem energii tak nie działa i nie będzie prądu w momencie, kiedy wyłączy się z sieci. My tutaj stosujemy separator, do którego podłączamy najważniejsze odbiorniki klienta, tak żeby w momencie, kiedy wyłączą prąd, klient mógł najważniejsze swoje rzeczy zasilić z magazynu energii. Dodatkowo ten falownik ma wejście na agregat. W momencie, kiedy byłaby na przykład zima, zanik prądu, magazyn energii się wyczerpuje, można podłączyć agregat i ten falownik bez żadnych dodatkowych dokładek spokojnie pokieruje prąd z agregatu na dom. Także dla ludzi, którzy chcą się zabezpieczyć przed, nie wiem, jakąś klęską żywiołową, które ostatnio się zdarzają, czy na przykład, nie wiem, wojną, czy czymkolwiek, oby nigdy to nie było potrzebne, powinni taki zestaw mieć po prostu u siebie w domu, bo on gwarantuje to, że wy bez prądu nie zostaniecie, a dzisiaj nie da się zostać bez prądu, umówmy się.